Cześć moje drogie i moi drodzy. Jakoś od czerwca do sierpnia miałem mały kryzys z nagrywaniem rozmaitych filmów, głównie z recenzjami książek. W związku z tym postanowiłem nagrać ten mikrowstępik i oznaczyć nim około 20 książek, które przeczytałem przez ten okres czasu, po to, żeby zobaczyć, kiedy wyjdzie ostatnia z książek, z recenzji książek, które przeczytałem w tamtym okresie. No ale już nie przedłużając, zapraszam na recenzję. Cześć moje drogie i moi drodzy, witam Was w kolejnej recenzji. Tym razem mam dla Was książkę Afrykańska historia Afryki, napisaną przez Zeinab Badawi, jeżeli poprawnie czytam jej nazwisko, i ma podtytuł Od narodzin człowieka do niepodległych państw. Jest wydana przez High History, czyli History, ale High Story, wydawnictwo. Zapraszam serdecznie na film. Ok, wszystko się nagrywa, więc myślę, że możemy zaczynać. Standardowa recenzja z trzech części. W pierwszej bez spoilerów o książce, w drugiej troszkę cytacików i w trzeciej moja opinia i moja recenzja w skali od 5 do 10. Ponieważ ten film nagrywam w grudniu, tą książkę czytałem dość długo, ale dość dawno ją temu skończyłem. No to musicie wiedzieć, że teraz w grudniu mamy pierwszą edycję naszej akcji świątecznej. Można wygrać 110 nagród, więc zachęcam Was gorąco do wzięcia udziału w niej. Myślę, że będziecie się świetnie bawić, łatwo można wygrać gwarantowane różne nagrody. No ale przejdźmy do samej książki. Książka jest wydana pięknie, ma masę obrazków. Naprawdę fajnie, że po prostu coraz częściej się nie tylko wybiera te barwione strony, ale również właśnie dodaje różne zdjęcia i obrazki, ryciny, co oczywiście bardzo ulepsza, że tak powiem, experience płynący z czytania takich książek. Oprócz tego każdy rozdział praktycznie zaczyna się mapą Afryki i pokazuje, o jakiej części Afryki będzie rozmowa, bo większość to są po prostu opowieści chronologicznie o różnych elementach Afryki.
Wreszcie tam dopiero chyba od rozdziału 14 jest niewolnictwo i ocalenie, 15 ziemia, złoto i chciwość, później mamy Królestwo Konga i na końcu opór i wyzwolenie Afryki. Także autorka bardzo, bardzo stara się nam opowiedzieć o Afryce niekoniecznie chronologicznie, tylko tak geograficznie, przelatuje przez nią całą. Mam z tym pewien kłopot, ale to o tym opowiem przy ocenie. Teraz myślę, że warto wam opowiedzieć o części cytatów. Dobrze. Urodziłam się w arabskojęzycznej rodzinie w północnym Sudanie. Prosty test DNA jednej osoby z mojego rodzeństwa wykazał, że geny naszej rodziny w prawie 50% są arabskie. Wywodzą się zarówno z Półwyspu Arabskiego, jak i z Afryki Północnej. Druga połowa zaś to geny wschodnioafrykańskie. I tam jest cała ciekawa opowieść o Swahili. Kolejny cytat. No, że tam jest opowieść o tym właśnie, że w British Museum są tak zwane łupy <laughs> dalej z Afryki, nie oddane im oczywiście, więc vibe niczym w Polsce. Kolejny cytat. Nigeryjski profesor z dość dużym naciskiem wyraził w rozmowie ze mną powszechny w Afryce pogląd. Niewolenie ludzi o tym samym kolorze skóry jest bardziej znośne, bardziej do przyjęcia, bo jest mniej widoczne, mniej uchwytne i nie opiera się na rasizmie. Kolejny cytacik. Często błędnie się zakłada, że Afrykanie sprzedawali pobratymców za perkal i paciorki, tanie błahostki. Tak to może wyglądać, kiedy patrzymy na to z zachodniej perspektywy, ale w afrykańskiej kulturze ale w afrykańskim systemie kulturowym przedmiotem uznawanym przez Europejczyków za nic nieznaczące przypisywano wartość. Na przykład w Afryce przyjmowano paciorki jako zapłatę za ludzi, bo w Afryce Zachodniej uważano je za cenne. Koraliki i muszelki służyły za środek płatniczy oraz sposób na zademonstrowanie bogactwa i prestiżu. Sam nie miałem o tym pojęcia. Później mamy wyzwolonego Afrykanina w USA, który pisał właśnie różne abolicyjne teksty. O wy, którzy mienicie się chrześcijanami, czyż Afrykanin nie mógłby zapytać was, czy nauczyliście się tego od waszego Boga, który mówi wam, czynicie wszystkim ludziom, jak chcielibyście, aby wam czyniono? Czy nie wystarczy, że zostajemy oderwani od swojego kraju i przyjaciół, by pracować w znoju na wasze luksusy, by zaspokajać waszą żądzę zysku? Czy wszelka czułość i troska również mają zostać poświęcone na ołtarzu waszej chciwości? Czy najdrożsi przyjaciele i krewni, tym drożsi teraz, gdy oddzielono ich od rodzin, także mają zostać rozdzieleni, tym samym pozbawieni tej rozjaśniającej mrok niewolnictwa drobnej pociechy, jakim jest bycie razem w cierpieniu i smutkach? Wspaniały cytat.
Kolejny cytat, jeśli chodzi o dzielenie Afryki na poszczególne elementy. Brytyjski premier Lord Salisbury dobrze podsumował panujący nastrój, kiedy powiedział: zajmowaliśmy się rysowaniem linii na mapach, tam gdzie jeszcze nigdy nie powstała stopa białego człowieka. Przekazywaliśmy sobie góry, jeziora i rzeki, widząc tylko tę drobną przeszkodę, że nie wiedzieliśmy, gdzie dokładnie te góry, jeziora i rzeki leżą. Kolejny cytat. Chcieliśmy zlikwidować dyktaturę i zniewolenie, bo europejscy osadnicy na ziemiach Kenii traktowali nas jak zwierzęta. Mówili nam nawet, że nasze dzieci mają w głowach papkę zamiast mózgu. Widziałem, jak biją mojego ojca na oczach jego żony, mojej matki. Widziałem, jak zabierają go do pracy na farmach Europejczyków, gdzie harował bez żadnej zapłaty. I tak dalej, i tak dalej. Tu mamy oprócz tego jeszcze pokazane, jak Afryka została podzielona brutalnie między różne państwa, czyli Wielką Brytanię, Francję, Belgię, Niemcy, Włochy, Portugalię, Hiszpanię. I ostatni cytacik. Młodzi Afrykanie tworzą codzienność i przyszłość kontynentu. Mam nadzieję, że ta książka pokazała im, a także światu, że powinni nosić głowę wysoko i mieć serce przepełnione dumą ze swojej wspaniałej przeszłości. Czyli jest to taka po prostu historia całej Afryki jako kontynentu, coś jak historie różne Europy. No i jeśli chodzi o moją ocenę całości, no to nie jest to zła książka, nie powiem. Zasadniczo no każdy, myślę, <laughs> powinien chyba ogarniać, jeżeli choć trochę interesuje się historią, że w Afryce nie zawsze było tak biednie i tak dalej, tak jak jest obecnie, tylko że mieli również swoje momenty chwały i po prostu właśnie lepsze, dużo lepsze momenty. No, ale po prostu ostatnie 200 lat to była nieustanna tyrka przez Europejczyków, a nawet to się zaczęło tak powiedzmy w 1500 i w górę, ale przez ostatnie 200 lat zupełnie został ten kontynent zniszczony, więc nic dziwnego, że jest tam bardzo, bardzo biednie, podobnie jak tam w niektórych częściach Azji. No i oni po prostu muszą się z tego odbudować, no ale wiadomo, że jest bardzo ciężko wychodzić z biedy, tym bardziej w tak obrzydliwym systemie jak kapitalistyczny. Ale mimo wszystko bardzo duża część książki skupia się na takich suchych relacjach o tym, jak się żyło dobrze pod panowaniem bardzo, bardzo bogatych afrykańskich władców i po prostu są to historie po kolei kolejnych władców z danego regionu, co mnie akurat średnio obchodzi, bo przyznam, że męczy mnie ta historia taka z punktu widzenia bogaczy opowiadana, dlatego książce, myślę, mogę dać 8 na 10. Całkiem polecam, ale no nie jest to też coś, co was powali na kolana moim zdaniem. Sięgnijcie, jeżeli macie ochotę i myślę, że to już wszystko. Dzięki. Cześć. I to już wszystko, moje drogie i moi drodzy. Za chwilę dowiecie się coś niecoś o Marfisz Studiu Marka Malmana, a oprócz tego możecie się dowiedzieć też więcej o akcji świątecznej. Cześć!
Cześć, witam Cię w najgłębszych odmętach mojej recenzji. To jest, jesteśmy już po tym, jak opowiedziałem Ci o książce, następnie podrzuciłem parę cytatów, a na zakończenie dałem swoją opinię i swoją ocenę. A także jesteśmy już po tym, jak zachęciłem Cię do komentowania, czyli jest już po ciemnym ekraniku. Czemu zabrałem Cię aż tutaj? Jesteś pewnie jedną z 10% ludzi, które oglądają recenzję do końca. Mianowicie mamy, o sorry, z tej strony nowego sponsora danego odcinka albo danych odcinków. Jest to studio Marfisz, z którym podjąłem współpracę i w którym będą się ukazywały moje recenzje, a właściwie takie trochę embedy tych recenzji. No i to w sumie tyle. Więcej powie Marek, który się pojawi jeszcze po mnie na zakończenie. A ja dziękuję Ci, że obejrzałeś tą recenzję. Obiecuję, że po kilku, kilku odcinkach postaram się już zdjąć te dodatkowe niecałe 4 minuty, które będą wydłużały niepotrzebnie odcinek. Dzięki, cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z wesołą, bardzo wesołą wiadomością. Wiadomością dotyczącą księgarenki Marfisz. Tej mojej księgarenki, za pomocą której sprzedaję swoją trylogię fantasy Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości.
Otóż, moi drodzy, księgarenka Marfisz, mikrozespół do wielkich zadań, zostanie już niebawem, w ciągu kilku najbliższych dni, powiększony o kolejną osobę. Dołączy do nas znany z internetu pod pseudonimem Skrajnie Skończony pan Dawid Gawałkiewicz, recenzent książek, przeróżnych książek. Pan Dawid Gawałkiewicz napisał kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy recenzji książek. Takie wzmocnienie naszego zespołu z pewnością sprawi, że poziom księgarenki podniesie się bardzo wysoko i będziecie Państwo chcieli coraz częściej korzystać z tych materiałów, które tam w tej księgarence są publikowane. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jego nowo przeczytanych książek. Ja także tutaj sugerując się tymi recenzjami pana Dawida, dołączam do tego moje recenzje, ale to nie wszystko. Otóż zapraszam Was, zapraszam tych, którzy mnie oglądają tutaj na kanale YouTube, którzy śledzą moje poczynania, zarówno jako pisarza, jak też youtubera, czy też człowieka, który publikuje swoje treści na różnych portalach społecznościowych. Zachęcam Was do wsparcia naszego zespołu, do dołączenia naszego zespołu. Macie pomysł na jakieś teksty, na opowiadania, wiersze, recenzje? Ja bardzo chętnie to wszystko opublikuję na stronach Księgarenki Marfisz. Zapraszam gorąco. Już niebawem, już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza. Jak również moje skromne, te z serii filmów, które prezentowałem, prezentuję nadal na swoim kanale, kanale W Świecie Króla Myśli, z serii filmów książki, które czytam. Zapraszam gorąco na strony Księgarenki Marfisz. Tutaj będzie się coraz więcej działo. Taki jest plan, a ja lubię swoje cele osiągać.